Czy staracie się zrobić ostre zdjęcia, ale nie jesteście zadowoleni z rezultatów? Porównujecie swoje prace z innymi fotografami, którzy korzystają z tego samego sprzętu, ale jakimś cudem ich obrazy wydają się być bardziej ostre? Dzisiaj opowiem Wam, jak na tym samym sprzęcie uzyskać lepsze zdjęcia, korzystając z najprostszej i najbardziej skutecznej metody na ostrość, to jest odnajdując optymalne ustawienia przysłony. Na końcu odcinka pokażę Wam w praktyce, jak możecie sami znaleźć odpowiednie ustawienia dla swojego obiektywu, żebyście mogli robić maksymalnie ostre fotografie. Cześć, witajcie serdecznie. Na tym kanale dzielę się z Wami moim doświadczeniem w fotografowaniu natury i krajobrazu, żebyście mogli robić lepsze zdjęcia każdym aparatem bez bezsensownego wydawania pieniędzy. Zapraszam do subskrypcji, jeśli interesują Was takie tematy. Aby zrozumieć, skąd się biorą ostrzejsze zdjęcia, warto poznać podstawowe powody, dla których obraz może być rozmyty i nieostry, które wynikają z fizycznych właściwości optyki, a jest ich kilka. Zacznijmy od aberracji sferycznej, zjawiska, które polega na tym, że promienie światła załamują się mocniej, im dalej od środka osi obiektywu przebiegają. Na pokazanym przykładzie możecie zatem zobaczyć, że te promienie, które są oddalone od środka soczewki, ogniskują bliżej niż te, które przechodzą środkiem tego układu optycznego. Jak widać, im większa jest soczewka lub otwór przysłony, tym więcej światła będzie ogniskowało się przed sensorem, przez co całość będzie wydawała się bardziej rozmyta na finalnym zdjęciu. Rozwiązaniem jest tutaj zastosowanie dodatkowych soczewek w układzie, a także stosowanie soczewek asferycznych, czyli takich, które nie są wycinkiem sfery i mają różne odległości ogniskowania w zależności od odległości od środka układu optycznego. I im droższy obiektyw, tym więcej tego typu rozwiązań. Ale jak widać, ta wada jest też mocno powiązana z rozmiarem soczewki lub otworu przysłony. Im mniejszy otwór, tym ostrzejsze zdjęcie. Kolejną wadą, która powoduje zniekształcenia i rozmycia obrazu, jest również zależna od rozmiaru soczewki koma. Jest to aberracja, która wynika z tego, że wiązka promieni świetlnych pochodząca z punktu położonego poza osią optyczną tworzy po przejściu przez układ plamkę w kształcie przecinka lub komety. Łatwo zauważyć, że oprócz rozmiaru soczewki na ten efekt mają też wpływ kąty widzenia. Im szerszy kąt obiektywu, tym łatwiej o tą aberrację. Również w tym przypadku istnieją układy soczewek korygujące tą wadę, ale również zmniejszenie rozmiaru soczewki, czy właśnie domknięcie przysłony zmniejsza występowanie tego problemu. Do tej pory ignorowaliśmy jeszcze jedną ważną cechę światła, mianowicie to, że białe światło, które widzimy, jest tak naprawdę całym spektrum fal o zupełnie różnych długościach.
I te fale mają różne współczynniki załamania, przez co ogniskują w różnych miejscach. I te różne długości fal widzimy jako różne kolory składowe światła białego. To stąd na zdjęciach można zobaczyć kolorowe obwódki wokół ciemnych krawędzi, a także kolorowe poświaty przy płytkiej głębi ostrości. Zobaczcie na tym zdjęciu, jak bardzo niewyraźne i rozmyte mogą być szczegóły właśnie przez działanie aberracji chromatycznych. Istnieje wiele sposobów na zmniejszenie tego efektu. Ponownie najbardziej podatne są na niego obiektywy szerokokątne. Można stosować specjalne układy soczewek niwelujące rozmycie, a także droższe materiały o niskiej dyspersji, np. fluoryt. Canon z powodzeniem też stosuje specjalne soczewki z siatkami dyfrakcyjnymi, które można znaleźć w obiektywach RF600 i RF800 f11. Jak więc widzicie, nieostre i rozmazane zdjęcia są wynikiem naprawdę dużej ilości zjawisk optycznych towarzyszących naszej fotografii. Okazuje się jednak, że każda z tych wad zmniejsza się, gdy przymykamy przysłonę i z kolejnym stopem światła uzyskujemy coraz ostrzejsze zdjęcia. Co więcej, nie tylko minimalizujemy wpływ wad optycznych na końcowe zdjęcie, ale równocześnie zwiększamy głębię ostrości, czyli sprawiamy, że coraz więcej elementów w kadrze będzie ostrych. Dlaczego zatem w bardzo słoneczne dni nie zamknąć po prostu przysłony na maksa, na przykład do 22? No właśnie, no bo okazuje się, że za rogiem w sumie dosłownie czai się kolejne zjawisko optyczne, które działa niestety w drugą stronę. Tak jak tam domykanie poprawiało jakość, tutaj domykanie będzie niestety tą jakość pogarszać. Wiecie, co to jest? To zjawisko dyfrakcji. Polega ono na tym, że ze względu na to, że światło jest falą, to załamuje się na ostrych krawędziach. Im większy jest otwór przysłony, tym więcej światła przechodzi bez kontaktu z jej krawędzią. Gdy zaczynamy zmniejszać otwór, no to światło załamane na krawędzi przysłony zaczyna widocznie wpływać na finalną ostrość zdjęcia. Dlatego pomimo, że teoretycznie głębia ostrości powinna rosnąć wraz z domykaniem przysłony, tak samo jak zmniejszać się powinny wady optyczne, w pewnym momencie to dyfrakcja zaczyna być dominującym czynnikiem wpływającym na ostrość zdjęcia. Nie możemy więc zmniejszać otworu przysłony w nieskończoność, bo w którymś momencie następuje taka maksymalna ostrość, jaką możemy uzyskać, a kolejne domykanie już powoduje pogorszenie się jakości finalnego zdjęcia. Trzeba też podkreślić, że o ile wcześniej wymienione wady optyczne wynikają z jakości, skomplikowania, no i oczywiście ceny obiektywu, tak dyfrakcja jest zjawiskiem, które występuje zawsze i nawet najdroższe instrumenty są tak samo dotknięte tym problemem i tak samo powinniśmy wiedzieć, jak sobie z nim poradzić.
Zanim pójdziemy dalej, chciałbym dać znać, że ze względu na duże zainteresowanie wiosenna promocja na mój kurs Lightrooma została przedłużona o tydzień i dodatkowo z kodem Jestem Widzem możecie otrzymać kolejne 200 zł zniżki. Jeśli widzisz, że Twoje zdjęcia mają większy potencjał i chciałbyś nauczyć się profesjonalnie edytować swoje fotografie, to ten kurs jest dla Ciebie. Zamiast wydawać tysiące złotych na kolejne obiektywy, zainwestuj ułamek tej kwoty w siebie, a Twoje zdjęcia z pewnością zaczną wyróżniać się wśród innych. Czyli z jednej strony mamy szereg wad, które zanikają wraz z domykaniem przysłony, sprawiając, że ostrość idzie w górę, aż w którymś momencie niekorzystny wpływ dyfrakcji rujnuje nam jakość zdjęć. Od razu widać, że przy pewnym ustawieniu przysłony uzyskujemy więc maksimum ostrości. Jak więc można je ustalić? Jest kilka metod. Po prostu możemy zerknąć na testy naszego obiektywu na różnych portalach. Ja polecam optyczne.pl. Jest tam bardzo dużo przetestowanych obiektywów i bardzo często znajdziecie tą górkę na wykresach, która właśnie Wam mówi o tym, że to jest maksimum ostrości danego instrumentu. Na stronach, które nie publikują wykresów, możemy zazwyczaj znaleźć przynajmniej przykładowe zdjęcia i sami zobaczyć, na jakiej przysłonie ta ostrość jest największa. Druga metoda, chyba najprostsza i najmniej pracochłonna, to zasada domknięcia obiektywu o 2 stopy światła. Zazwyczaj pomoże to znaleźć się bliżej optymalnej wartości, często wystarczająco blisko, by zauważyć wyraźną poprawę, zwłaszcza w odniesieniu do maksymalnie otwartego otworu. Dla standardowego zakresu ogniskowych, powiedzmy 24-100, dyfrakcja zazwyczaj wyraźnie pojawia się w okolicach f11, stąd też często się słyszy, że f8 jest takim bezpiecznym miejscem, dającym przy okazji dość dużą głębię ostrości, aczkolwiek bardzo często ten najostrzejszy punkt jest jednak nieco wcześniej. Takie uproszczenie jest na pewno wygodne, ale jednak mało precyzyjne i przez przypadek możemy uzyskać efekt odwrotny lub niepotrzebnie utrudniać sobie życie. Na przykład w przypadku obiektywów ciemniejszych, tak jak budżetowy 24-105 od Canona, może się okazać, że nie mamy tam już możliwości domykania przysłony, bo od razu trafiamy na dyfrakcję, jeśli zastosujemy właśnie tą zasadę dwóch stopów światła. Nie bez znaczenia jest też rozmiar i rozdzielczość matrycy. Bardziej upakowane piksele, na przykład 34 megapiksele na matrycy APS-C Canona R7, będzie w stanie uwypuklić wszystkie niedoskonałości obiektywu, jak i szybciej wychwycić wpływ dyfrakcji na ogólną jakość obrazu. Jakby tego było mało, zamykając przysłonę, ograniczamy też ilość wpadającego światła. Jeśli nie możemy tego skompensować dłuższym czasem ekspozycji, no bo na przykład fotografujemy obiekt w ruchu, to takie domknięcie będzie powodowało zwiększenie szumów, co również obniża odbieraną przez nasze oczy ostrość i ogólnie może obniżyć jakość tego postrzeganego przez nas obrazu. Nie mogę też pominąć wpływu otwarcia przysłony na głębię ostrości. Na bardzo jasnych obiektywach ten optymalny punkt może wypaść na przysłonach 2.8 czy 4.0, a te z kolei będą już oferowały dość płytką głębię ostrości, czyli może i elementy, które się w niej znajdą, będą bardzo ostre, jak żyleta, ale jeśli wiele innych obiektów na zdjęciu, które są częścią kompozycji, nie będzie wewnątrz tej głębi ostrości, to zdjęcie jako całość nadal nie będzie wyglądało dobrze. Polecam więc trzecią metodę, dzięki której nie tylko znajdziecie optymalne parametry dla waszego zdjęcia, ale też lepiej poznacie i zrozumiecie, jak zachowuje się wasz zestaw, matryca i obiektyw dla wybranych przysłon i sami możecie zdecydować, jaka wartość przysłony da akceptowalne przez was wyniki, a która już nie. No bo bardzo często wystarczy wiedzieć, od jakiej przysłony zdjęcia wydają nam się już ostre i od której już powoli zaczynają być znowu nieostre przez efekt dyfrakcji. Ta metoda, żeby to ustalić, to po prostu przeprowadzenie własnych testów. Pamiętajcie, żeby ten test robić przy mocnym świetle, żeby jasność można było kontrolować wyłącznie czasem naświetlania. Umieśćcie aparat na statywie, a jako cel ustawcie sobie jakiś wysoko kontrastowy wydruk. Może to być zwykły tekst wydrukowany na białym papierze. Ustawcie sobie dobrze ostrość na zupełnie otwartej przysłonie, wyłączcie autofokus, no i dzięki temu będziecie pewni, że testujecie ostrość obiektywu, a nie powtarzalność ostrzenia autofokusa. Pamiętajcie tylko, żeby w trakcie tego badania nie przesuwać aparatu ani testowanego wydruku. Wykonajcie kolejne zdjęcia, zwiększając wartość przysłony i tak dobrane fotografie porównajcie sobie w wybranym przez Was programie graficznym. Pamiętajcie, żeby zerknąć zarówno na centrum, jak i narożniki kadru. Zobaczcie, przy jakich wartościach zdjęcia są najostrzejsze, ale także jak długo właściwie jesteście zadowoleni z wyniku. W ten sposób możecie nie tylko wybrać najostrzejszą przysłonę w swoim obiektywie, znajdując jej optymalną wartość, ale także poznacie cały zakres ustawień, w którym możecie operować, utrzymując zadowalający Was poziom jasności. Dzięki temu unikniecie sytuacji, że nieświadomie podczas fotografowania będziecie się posługiwać nastawami, które powodują nieostre zdjęcia. Dodatkowej satysfakcji doda też świadomość, że maksymalnie wykorzystujecie to, co macie dostępne i nie musicie wydawać fortuny na uzyskanie takich rezultatów. Jeśli w wyniku tego badania wyjdzie Wam, że Wasz obiektyw jest najostrzejszy przy przysłonach, które powodują, że ta głębia ostrości jest dość płytka, na przykład 4.0, to pamiętajcie, że macie do dyspozycji jeszcze technikę, która się nazywa focus stacking, czyli wykonujecie serię zdjęć, gdzie ustawiacie ostrość w różnych odległościach od obiektywu na najważniejszych elementach kadru i później składacie to w całość w jedno zdjęcie, dzięki czemu każde z tych zdjęć składowych jest super ostre w tej części, na którą żeście wyostrzyli, a razem tworzy to super ostrą fotografię i naprawdę można w ten sposób uzyskać fantastyczne wyniki. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomoże Wam bardziej świadomie cieszyć się fotografią i będziecie mogli robić fotografie, o których zawsze marzyliście. Przypominam o zniżce na kurs Lightrooma, a jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!